Jestem znowu i tak, to już wszystko skończone, dołu pokończyłem, czyli tak to wygląda, powiedzmy, że z poziomu podłogi widok. Tutaj na kibel przygotowane, to jeszcze sobie dosycha, tralala, widzimy dookoła. No tutaj jest przygotowane już, też zrobione. Także tak wygląda już gotowy dół. No i ta strona łazienki. No tutaj już też zrobione jest. Z poziomu podłogi to taki widok. No to oczywiście jeszcze będą silikony i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to jest. Zabrałem się też za dokończenie półki. No i tutaj przyznaję się bez bicia, że zrobiłem błąd jeden. Trochę w środku, tam gdzie jest koniec tego pomarańczowego plastiku, trochę mało miejsca będę miał na halogen, ale ja to już wymyślę. Halogeny muszą być. Otwór jest, także tak to wygląda spod spodu. Została mi jeszcze jedna płytka. Jutro tutaj pierwszy motyw, jaki zrobię, to przede wszystkim posprzątam, wymyję płytki, pooczyszczam fugi. Co tutaj jeszcze? Aha, przygotuję przewody. Podkładzenie luster muszę jeszcze kupić, kurde, ten klej jutro do luster. Lustra stoją tutaj. <clears throat> Są trzy plastry. Są trzy tafle, wszystko jest zapakowane, wymiarów opisane. O, 88 na 101 na 1010, bo to 101 cm, tu 88 cm. Wszystko się zgadza. Tutaj też widzę. No, wszystko cacy. Trzeba lustra wkładać, bo to jeszcze nawet ich nie oglądałem. Żeby się nie pobiły po prostu. Szkoda by było. Płyty winylowe. O, a tu wymiaru nie napisali. No dobra, ale jest otwór na przewody. Także jutro, mam nadzieję, że jutro, kurde, temat z lustrami się zrobi i już pierwsza część ta łazienki będzie gotowa. Będzie można szpachlować już na ostro, tak jak mówiłem, sufity. No tak, sufity.
Aha, sufit trzeba zrobić i było trzeba wyfugować. Później kibel, umywalka. Tu czekam na testery, żeby sprawdzić tutaj fazy. No i trzeba będzie poczekać na szyby i tu mnie stopuje cholerę z zakończeniem to tutaj. Ale co zrobić? Tak to już jest. No. Także jest fajno. Już coraz, coraz bardziej kształt nabiera łaziena docelowy. Można by było, ale to po fugowaniu. Można było wentylatorami się bawić, ale to nie, to na razie nie. Trzeba robić połacie do szpachlowania. Przygotowywać już tutaj centrum rozrywkowe, kuchenno-rozrywkowo, nie wiem, jakie <laughs> magazynowe, o. I wszystko w temacie, także trochę tam jeszcze podrobiałem podłogi z tego kleju, co mi dzisiaj został <clears throat> rozrobionego. Wszystko jutro, mam nadzieję, że jutro Krzysiek wpadnie, tutaj pomoże mi i zobaczymy. Także ja jestem załatwiony, trzymajcie się, ekipa <laughs> i wszystko. Jest dobrze, jest fajnie. No, szpachlowanie niedługo na ostro, drugi, trzeci raz i malowanko. A jeszcze pierdy po drodze, jakieś coś tego, będzie dobrze. No, to koniec na dzisiaj.